Odpowiedź na pytania do webinarów. Jaki wpływ mają różne kondensatory na emisję elektromagnetyczną? Takie pytanie dostałem od pana Piotra, jedno z pytań, które zadajecie do webinarów. Bardzo za nie dziękuję po pierwsze. No i teraz krótką odpowiedź mogę na to udzielić, chociaż pewnie może nie być wyczerpująca. Drogi Piotrze, czy kondensatory mają wpływ na emisję elektromagnetyczną i jak to wygląda? Po pierwsze, czym jest kondensator? Kondensator ma nóżkę. No dobra, narysujmy kondensator. Kondensator nóżka i jakaś obudowa, w której w cudzysłowie mamy dwie płytki. Tak? No wszyscy to wiedzą, elektronicy to rozumieją bardzo dobrze. To może być nawinięte, różne dielektryki i tak dalej. Jaki jest układ zastępczy takiego kondensatora? No układ zastępczy dla elektryków, no to już jest ok. Elektrycy działają wysokie napięcia, wysokie prądy, a my tu mówimy o wysokich częstotliwościach. I ta pojemność ma tylko częściowe znaczenie, bo czym jest kondensator? Idziemy sobie nóżką. Nóżka kondensatora, czy przyłączy czym jest? No jest indukcyjnością, czyli mamy cewkę. Jak płynie prąd, to wszystko się trochę może grzać. Czyli jest jakiś rezystor, czyli E S R, czyli ten Equivalent Series Resistance, czyli szeregowa rezystancja. No i wreszcie jest kondensator. Jakbyśmy to chcieli zasymulować, tak jak symulujemy pracę na home office, no to co by się okazało? Okazałoby się, <clears throat> że jak narysujemy sobie wykres impedancji funkcji częstotliwości, no to taki kondensator nasz ma jakąś charakterystykę. Znaczy on jest kondensatorem, czyli zwiera na wysokie częstotliwości, zwiera, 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 ale w pewnym momencie zaczyna do głosu dochodzić, no przy tym tu jest E S R na dole, do głosu zaczyna dochodzić pani cewka i mówi: o nie, kolego, od tej częstotliwości ja tu rządzę. No i ta wartość cewkowa, ja to może inaczej pokoloruję trochę, czyli tak, jest cewka, tu już jest ta część od pani cewki, a pan kondensator tutaj tylko do pewnego momentu nam jest kondensatorem. No i jest taki punkt, który jest nazywany Self-Resonant Frequency, czyli częstotliwość rezonansowa S R F. Bez myszki ciężko się rysuje. Self-resonant frequency, czyli każdy kondensator może być inny i jest inny. Bo ja pokazywałem to na płytkach i teraz musiałbym iść poszukać tej płytki. Nie tylko wpływ mają różne pojemności, bo to wiadomo, że im większa pojemność, to kondensator jest wielki, czyli wolny. Wolny kondensator dużej pojemności, on ma gromadzić energię. A taki mały kondensatorek bardzo szybki może oscylować strasznie szybko i jego rezonans będzie wysoko. Jaki to ma wpływ na emisję elektromagnetyczną? Tu jest przykład z jednego z programów producentów. Można sobie posprawdzać różne kondensatory i to będą miały właśnie nie tylko pojemność, ale i dielektryki zastosowane, ich wielkość obudowy, a także sposób przyłączenia. Mają wpływ na charakterystykę, czyli naszą impedancję. No i jaki to ma wpływ na emisję elektromagnetyczną? Jeśli popatrzymy sobie na to, kiedy występuje emisja elektromagnetyczna. Emisja elektromagnetyczna, drogie dzieci, <laughs> występuje wtedy, kiedy mamy źródełko i to źródełko, no może narysujmy, narysujmy to w ten sposób, można to też inaczej. Jest między jakimś tam punktem naszą masą mityczną i czymś, czyli jest nadajnik i tu musi być antena. No nie, to w ten sposób nie. Antena jest wtedy, kiedy jest źródło, źródło, yy, źródło, tor, czyli kabel i antena. Dobra. W dipolu można to narysować tak, że mamy ramię na prawo, na lewo i pojawia się różnica potencjałów na końcach linii. Tu mamy różnicę potencjałów na końcu, no i to nam się macha. No i żeby było, była emisja, to musi być źródło, tor i antena. No i wyobraźmy sobie, że tutaj mamy z tego źródła wstawiony kondensator, czyli ta energia też do jakiegoś tam mitycznej masy, która nie wiadomo jak jest podłączona, czyli to może być zwarte. Co robi energia wysokiej częstotliwości?
Część energii, i zależy w jakim zakresie częstotliwości mówimy, część energii to jest przenośnia, nie? Idzie sobie, idzie, idzie i trafia tutaj. No i ma dylemat. Co robić? Czy iść do anteny, czy może zawrócić przez kondensator i do źródła, bo wiadomo, że do źródła zawsze trzeba wrócić. Zawsze wracamy do źródeł. No i właśnie, jeśli przez kondensator w tym miejscu, tutaj zaznaczę to na żółto, mamy niską impedancję, no to ta część energii zawróci nam przez kondensator. A tu, gdzie ma wysoką impedancję, to ta część energii nam nie będzie chciała zawrócić. Czyli pójdzie tu. I wtedy nam to promieniuje, ta struktura. Co możemy zrobić? No to już wchodzimy częściowo w filtrowanie. A, żeby ten prąd wysokiej częstotliwości, on tutaj mu dylemat trochę ułatwić. Słuchaj, prądzie. Wiem, że chciałbyś pójść do anteny, ale ja tu wstawiam indukcyjność. I teraz co? Ten prąd idzie, mówi, oho, ho, tu jest cewka, czyli duża impedancja. No to ja wolę pójść przez kondensator i sobie tutaj w małej pętli krąży, a w małej pętli mały prąd wypromieniuje. Bo to oczywiście tą antenę narysowałem tak trochę głupio, bo to może być, to jest de facto obwód, też jakoś tam połączony przez pojemność, taką nawet pasożytniczą, czy nie pasożytniczą, do, do jakiejś właśnie ziemi, potencjału. Dlatego to może promieniować. Duża pętla promieniuje dużo, mała pętla promieniuje mało. Drogi Piotrze, to jest krótka <laughs> odpowiedź na takie zadane pytanie. Więcej w tematach odnośnie projektowania na najbliższym webinarze faktycznie będę już częściowo o tym wspominał, ale to już taka szybka odpowiedź, która mi się nasunęła. Jeśli masz więcej pytań, to daj znać. Mam też gdzieś nagrane filmiki ze szkoleń, jak pokazuję te różne częstotliwości kondensatorów na analizatorze widma, na płytkach, ale na razie się przepakowuję, przeprowadzam i to jeszcze muszę wszystko rozpakować, więc dziękuję i do zobaczenia w następnej odpowiedzi na pytanie do webinaru.